Witajcie Ancymony bardzo serdecznie. Boże jedyny, już, już uderzyłem w stół. Uderz w stół, a ten widelec się odezwie. Czy coś. Witam wszystkich, witam Ancymony i wszystkich w ogóle zgromadzonych bardzo serdecznie. Ja jestem Mati, a dzisiaj porozmawiamy sobie na pewien temat, który był i chyba troszkę jeszcze jest popularny i wybuchł wtedy, kiedy wybuchła cała sytuacja z niebieskim wielorybem. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, o co chodzi z niebieskim wielorybem, to już spieszę z tłumaczeniami. W ogóle jaka pogoda jest cudna. 20 stopni za oknem, niedziela, a Mateunia nagrywa odcinki, żeby ancymonki, moje kochane pysie, miały co oglądać po szkole. No, witam w ogóle w serii Nieco Poważniej, w której nie ma cięcia, prowadzę taki sobie monolog, to są takie moje przemyślenia. Różni się to od oczywiście onkologii, bo w onkologii jest też dużo śmieszniej i głośniej przede wszystkim, memiczniej i tak dalej. No, a tutaj stawiamy na bardziej może naturalność i tak dalej. W niebieskim wielorybie chodziło o to, że ktoś stworzył pastę, w której wypisane były punkty 50 dni, 50 punktów, kiedy co ma się robić. I oczywiście ostatnim punktem było to, żeby się odjebać. Jedni oczywiście podłapali to i powiedzieli, o kurde, to musi być prawda, naprawdę ludzie się zabijają. Drudzy, czyli na przykład tacy jak ja, od razu powiedzieli, ej, ale słuchajcie, to jest pasta, nie róbcie tego, bo to bez sensu. Poza tym nie nagłaśniajcie tej sprawy, bo im będzie głośniej, to naprawdę ktoś się znajdzie i popełni samobójstwo. No i właśnie tak się stało. Jak chciałem, żeby ktoś nakręcił film o samobójstwie, tak nagrały o tym dwie osoby, może trzy. Jak nie chciałem, żeby sprawa niebieskiego wieloryba wybuchła, chciałem po prostu, żeby ucichła. Tak, media się za nią wzięły, wszyscy youtuberzy oczywiście również też zaczęli nagrywać, bo przecież taki temat, że o matko trzeba nagrać, bo przecież wyświetlenia i wszystko trzeba nagrać. Nawet jeśli nie ma się informacji prawidłowych na dany temat, to trzeba nagrać, bo przecież wyświetlenia i liczy się czas, nie liczy się kurwa treść i merytoryka, liczy się czas. Im szybciej nagram, tym lepiej. Chuja prawda, ludzie nie sprawdzili w ogóle, a nagrywali. Tak, to wszystko to była pasta wymyślona przez jakiegoś Ruska chyba, czy kogoś tam. I jak wtedy chciałem, żeby to wszystko ucichło, to media za to się wzięły. Gazety, portale społecznościowe i również telewizja. No i dzięki mediom naszym kochanym kilka osób odniosło jakieś tam obrażenia, można tak powiedzieć. Kilka osób zrobiło sobie krzywdę. Nie wiem, czy zabili się, ale jest chyba dwójka albo trójka w jakimś tam cięższym stanie. Także brawo media, zajebiście. Oczywiście odpowiadając na niebieskiego wieloryba pojawiła się wróżka ognista, ognista wróżka.
w której na szczęście o wróżce jest ciszej o wiele i z tego się cieszę, ale w tym filmie nawet nie chcę mówić tak jak w poprzednim o niebieskim wielorybie, że ludzie nie powinni tego robić, że ojejku, ludzie umrą i tak dalej. Tylko w ogóle na czym polega ta wróżka? Chyba jednym z pierwszych punktów jest coś takiego, że wstajesz o północy, czy o którejś tam godzinie, wchodzisz po pokoju, tak żeby nikt nie słyszał, mówisz 3 razy ognista wróżka. Później idziesz do kuchni, tak żeby ci nikt nie usłyszał, bo jak usłyszał, że chodzisz, to wróżki się speszą. To jest cytat, to cytat, który parafrazuję, ale tak jest napisane, uwierzcie na słowo. I musisz odkręcić kurki z gazem i iść spać. I wtedy rano posiądziesz moc wróżek. I tak się zastanowiłem, jak jeszcze w niebieskiego wieloryba można było uwierzyć. No może nie ja, ale jak jacyś tam młodsi ludzie, albo niekumaci ludzie, albo ci, którzy myśleli, że to wszystko prawda. Tak, tutaj się po prostu ktoś już nie bardzo wysilił, żeby jakkolwiek przekonać do siebie widza, słuchacza, czy ogólnie odbiorcę. Zastanawiam się w ogóle fenomen, skąd się biorą tacy ludzie, którzy na siłę chcą zrobić taką pastę, żeby komuś jakby, nie wiem, stała się krzywda, albo żeby ktoś w nią uwierzył. Rozumiem pastę, kurwa, o leczo, pastę o pizzy hawajskiej, gdzie to po prostu jest śmieszne. Opisywane są jakieś tam zachowania danych ludzi, danej grupy społecznej, które są wyśmiewane i tak dalej. Albo że jest pisane o tym Anonku sławnym, który na przykład coś tam umówił się na randkę z jakąś dziewczyną, oczywiście level tam 15 i tak dalej, i tak dalej. To z tego się można pośmiać, ale w momencie, kiedy ktoś robi pastę, która tak naprawdę ani jest śmieszna, ani fajna, tylko polega na tym, że ktoś ma odjebać siebie albo swoich bliskich, to bardzo, bardzo często to mówię na swoich odcinkach. To bardzo jest, to coś z tym jest bardzo nie tak. Stwierdziłem jedną rzecz. Ogół ludzki, ludzie, to idioci. Mateusz, ale przecież kochasz ludzi, kochasz im pomagać, wierzysz w dobro ludzkie i tak dalej. Tak, niby tak jest, ale zauważyłem, że coraz bardziej ludzie idą w zajebiście kiepskim kierunku.
Nie tylko już patrzą, żeby wszystko mieć dla siebie, ale w tym momencie są ultra głupi, albo turbo głupi, jak to mówi Kuna. I jeden drugiego chce wybić. Ja wiem, że to miało być tylko pasta, która w jakiś sposób miała być śmieszna albo prześmiewcza, albo miała być głupią odpowiedzią na niebieskiego wieloryba, ale pomyślcie sobie tak, kurwa, przez ułamek sekundy. Pomyślcie sobie, dziesięciolatka wchodzi do internetu i dostaje taką wiadomość i mówi, o kurde, chcę być, kurwa, wróżką, chcę być witch, chcę być ognistą wróżką, to na pewno, na pewno się stanie. Umysł dziesięciolatka nie jest rozwinięty, nie wiem, siedmiolatka, sześcio, jakieś dziecko po prostu. I myśli sobie, o kurde, to jest dobry pomysł. I w nocy się skrada i włącza wszystkie palniki. I wszyscy albo się duszą, albo kurwa wszystko wybucha na wskutek zwarcia i wybuchu. Ja wiem, że to jest tylko internet i nie wszystko się powinno brać na poważnie, a raczej mało co się powinno brać na poważnie, ale w momencie, kiedy internet dostępny jest dosłownie dla wszystkich, nie to, że powinno się brać odpowiedzialność za wszystko, co jest w internecie, ale powinno się chociaż troszkę brać odpowiedzialność za to, co się robi w internecie. Oczywiście ludzie również powinni mieć własny, własny mózg, ale tutaj rozmawiamy o dzieciach, które tak naprawdę nie potrafią jeszcze logicznie czy jakoś normalnie myśleć, bo to dzieci. I tyle. Ostatni punkt. Wiele razy, kilka razy na pewno na swoich filmach, na swoim kanale odnosiłem się do samobójstwa, do depresji i tak dalej, że depresja to jest rak duszy. I nie, to w tym momencie nie żartuję sobie, że <laughs> masz raka duszy albo i tak dalej. Tylko to jest rak duszy, który powoli wyniszcza człowieka, aż w końcu albo się go wyleczy, albo człowiek da mu się pokonać i bujnie się na swoje życie. I w momencie, kiedy ktokolwiek kręci sobie bekę z samobójstwa albo z depresji, oczywiście nie tak, że na przykład jestem wśród kurwa moich znajomych, moich przyjaciół, tam dwóch, trzech osób powiedzmy, i powiem im, ty kurwa i tak dalej, i tak dalej. Powiem jakiś śmieszny żart. Akurat w tym momencie nie mam żadnego śmiesznego o samobójcach, ani o ludziach z depresją, ale w momencie, kiedy robi się to na publicznym forum, gdzie dotrze to do 1% osób, który ma depresję albo samobójcę, to taka osoba naprawdę sobie może coś zrobić. I fajnie by było, gdyby twórcy i ogólnie ludzie jakiejkolwiek maści, którzy pojawiają się w internecie, choć odrobinę brali odpowiedzialność za to, co mówią, robią, wykonują. I Ja jestem chyba ostatnią osobą, która może mówić, że z tego albo z tego nie powinno się śmiać, ale w tym wszystkim jednak może nawet nie, że zachowywać umiar, ale mieć na uwadze to, że ktoś naprawdę sobie może to wziąć nasze słowa albo czyjeśkolwiek bardzo głęboko do serca i mogą mu się bardzo mocno również zakotwiczyć w głowie i cholera wie, co sobie pomyśli i co sobie wymyśli na przykład następnego dnia, gdy się obudzi. Także no, ale jest słońce, także wszyscy powinni wychodzić na dwór. Wyjdźcie na dwór, idźcie pograć w piłkę, nie siedźcie w internecie. To było na tyle, moje drogie pyśki. Wpadajcie standardowo na grupę Ancymon Matiego, która się naprawdę bardzo, bardzo fajnie rozwija. Wpadajcie również na sklep spysinskititres.com, bo wstawiliśmy nowe koszuleczki, nowe wzory i nowe bluzy razem z Kuną. Wpadajcie również na Face'a, Snapa, Instagrama. Na Snapie, na Fejsie, Instagramie w końcu zacząłem trochę odżywać i troszeczkę się udzielać, także zapraszam, bo wstawiam śmieszne, śmieszne rzeczy albo ładne zdjęcia na Instagrama, albo durne zdjęcia na Snapchata, ale właśnie od tego jest Snapchat, także zapraszam na wszystkie social media, zapraszam również na jutrzejszy odcinek, o którym jeszcze nie wiem, co powiem. Znaczy wiem, ale nie wiem, na który się akurat zdecyduję w poniedziałek. Nieważne, wiecie, o co chodzi, wyjdźcie na dwór. Pamiętajcie, co złego to nie ja, moje drogie, pamiętajcie, co złego to nie ja, moje drogie pyśki. Trzymajcie się, cześć, bye.